Ciekawe. Siema, witajcie w kolejnym filmie na no, moim kanale. Jesteśmy u, ze mną. Y, jest ze mną Patryk. Oczywiście, tak. Y, jest u mnie, więc nie jesteśmy połączeni przez Discorda, więc tak może. Więc może go nawet nie będzie słychać. coś. Łowale. Wow. No, troszkę cię tam słychać. Minimalnie. Może no. no, będzie dobrze teraz. Dobra. U, u. Z mikrofonu? Dobra. Dobra, drabaj. Gramy. Dobra, imy fajnie. Ja mam ogółę całgi spotkający. No. bijamy Ja jestem początkującym, więc... dawaj bitwę. Mi... Bijamy mnie jakieś fajne całgi. No. W prawo, lewo? Mm, lewo, lewo. Na lewo są fajne. Często lewo są potężnie, ale dobra, poradzę. Ja nie poradzę. Ogólnie to jest grane lepsze z driftu. Czołgami się do driftować. Albo skakać. Albo skakać, scie jest kaka. O kaka! O! Pff, już znowu nie mam ratować? Help me. Chłopcy się wyglebi przy pierwszej okazji. Lecę Lec 5 minut bitwy nie minęło A ty już, już w na... w już skończyłeś na tym, na dachu Pewnie za chwilę... Nie, na boku nie na dachu To ta pierwsze To ty po O ty też masz ki po widzę gdzie... Skacz na niego O nie Idzie Uciekaj tak, to wasze, to przydało być Ja dobra O, trafiłem go Ratuje

w tym za się schowałem. No, kuwa, ty nie goni. Ej, jakiś dejw mnie goni. pomóż, pomóc. Gdzie? No ty typ tu jest jakiś mój. Ten tam co ty. Inny. Tutaj wpierdziesz, w pizdzie zostaje. O kurde. Artyleria. Ja, chyba. Artyleria ty się, ty się, ty się, ty, ty. Dobra, Tres. lepiej... O. Dobra, uciekamy stąd. Uciekamy. Zobacz, ja żyję, zbroję. ja żyję jeszcze. Ja chcę się tu nie zachęch, póki ja żyję, nie, czekoba się. Mam przewolone mam 25 HP No bardzo przewalone <słys> Mam nadzieję że tu nie będzie typów z ja tu mapy Jak po, O ile tu podjedziesz, to tu masz fajne miejsce do <słys> Ja nie podjadę. E, nie nagrywaliśmy wtedy, ale było bardzo śmieszna sytuacja, kiedy kuba na samouczku jeszcze zaczynał grać, to ja, to ja mówię, dobra omin tą górę, omin tą górę, pod mnie nie podjedziesz kuba. Ja nie podjadę, wziął, podjechał, pod górę jeszcze zeskoczył na kuba. Biego, czapę. Kurde, nie trafiłem. Gdzie jest? Za kamieniem. Bum 6, 2022. 322. mnie jeden nazwuje, nie? Dzieło mi przeszkadza. Chyba. Nie no, mi no, no, Szkoda mnie ode mnie? No, nie ode mnie. Mam jakiś... Niszczycieli, nie? A, właśnie ten. No, co po z niszczycielami się gra najlepiej, z chcieli. Nie są 100, są niszczycielami. <grym> Do stołu. Ile? 200 tam było 15? Tak. Co to się wie? zsumowało. Nie wiem. Dawaj, jedziemy. Mam to 200 też kap. Ło! 600 na godzinę. Ale będzie dwie do lifto. Dobra, skaczę ciur. O nie, to był zły pomysł. Nie pomysł. Na kołach, na Esa. kołach, na s Essa, dwa dochowania. Nie <grym> jestem dobry, ile mam w 79. No, widzisz, że tak trochę się wyrównaliśmy. Ja miałem sto, 190. Nie. A ja miałem 480, na jednej i tak tyle. Nie podoba to nie to. No chwiej mnie, jak piksy pop. Chowaj się artyleria nas będzie nawalać. Ta co ci zadała po nieskończoność. Okej. Okay. To jest pierwsza, do tyłu. W ogóle ogółem artyleria jest... Ma giga HP, pełna w ogóle pancerza nie ma, ale jakiś cię nie to tego. Dostał. Easy. I pojedzie w I trafiłem, nie? <grych> Ale miski klikowałem. O kurde, ten to... mnie wykrył? tego. Tak, tak, wygramy, Arce zostało. Idziemy im na bazę, bo Arce są na bazie, nie? No, masz ja Artę. A to jest za pociągiem Kłamcie. O, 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 o. Ej, lezy. Lecimy na bazę. No wygraliśmy. W sumie. Ej pierwsza Druga wygrana i to na nagraniu nawet. No. To jest 25 HP. Bo to w sumie jest najlepsza mapa. I się na jednak no, nie ma. No, a najlepsze z zimowa. A no nie no, tego też nie było na filmie, ale na zimowym w Tak. A ja na tej walnąłem Masz A Nie, prawie czołga masz. Użyj. Użyj. Teraz masz czołga. Nie, on jest za 4,5. No a masz 5 i Nie, a mły i masz czołga. Badaj. Nie mam 9. To te kobiety się liczą. Masz czołga. Za... No masz. U. Ile masz? Żeby ci nie było stać? Nie, stracę, stracę. Łooo, to masz szybkie pokazanie, patrz. Liczą się te gwiazdki. A. Kolejny jest od 12, A to bit. Dobra. A... Dobra, jesteśmy widzowie po krótkim cięciu, bo nie chciało się wyłączyć. i lecimy. Eee, Andra, niszczycielem, ja tu lepszą wersję. Paskowa, to fajna ta nisciciela. Wow, ale skoczył, ja też. Nie. Kolejna rampa. Fajna. Jaka krótko. Krusko niszczyciel, nie? No w górę, nie. najbardziej mówię weekend. Bez ja taki szybki nie jestem. Wiem. Dzięki. <laughs> Oba. Oba Ale jest jeszcze... szalony. O, Wróg! No. Jest pierwszy wróg! No nie, 590 hp. No to. No to mamy problem. Albo podjadę pod górę. i Nie będzie problemu. Będzie problem. Ale jeden dostał od nas. Obróć, mi się kierował klasy atomowej. To główny mi się wyzdaniał. Aha, bo to się... nie z No bo to jest ten, ten dobry chyba. Niszczy się nie na hita zdjął mnie, nie? Na hita mnie zdjął. Który to? Który mnie na hita zdjął? Na odcinku, jest najważniejsze. Na odcinku jest, że na mu zjechałeś i zadałeś. Dobra, do 180. Zadałem Dobra, było warto. Gramy kolejnym innym. Teraz... Pampi. Tylko, że teraz będziemy, nie możesz grać z niszczycielem, bo ja wybiorę gorszego trochę. Oko. Musimy zresztą mistrzyciela na piąte. Ej mogę w sumie tego co ma trzy. Tego na no trzeci. No. Wziąć tego, tego samego. No to jest tak. Mm. Okej. Okay. Dobra, widzimy się. Po, jak będziemy już w grze Dobra jesteśmy już po krótkim cięciu jedziemy w prawo bo ostatnio jak pojechaliśmy w lewo to nas zniszczyli więc idziemy w prawo A to był dosłownie sekunda i nas nie było Niszczycie nas na dwa hity z A to było piękne. Nareszcie mogę zniszczyć jemu no to zawsze tym niszczycielem popisał Ten Obok to zniszczyciel? Nie, nie ma nie ma tych końcika. Uy Jezus Mario! <grym grym grym> ale mnie wybiło na <grym> tę a nic mi się nie stało. Jestem sapek. Jestem hardcorem. Oczywiście. Nie no pa! Oni tu nie jechali. Mamy całą ich bazę, nie? Bazę im przejęliśmy już. a w ty mają dwie artyle, wiesz Ja weź ma... ponownie poczekaj. Jest, jest. tak samo sypki jak jechali. Wykryłem kogoś, ale co nie wiem kogo. Na razie. Nie widzicie mnie. Ola. Siema. Na bazie stać niszczyciel. Nie mają niszczycieli. Ale jeden by zauważył. Widzę artylerię. Zwracajcie na siebie uwagę, ja idę rozwalić artylerię. Okej. Okay. Po prostu pojedziemy do bazy. O, mam mam pierwszą martę. Pierwsza arta jest już Arty nie mają pancerza, to jest nie łatwe, tak? Daję... Ochodar do serca, bo może ona osoba nie. Słuchaj drugiej arty! Ale jestem na ich polu. No ja też. Sejmujemy je, tylko słuchaj i widzę drugą arty. I przejmuje jej do party. So, Okej, okay, to jest takie, że w kółko. Żeby cię nie obijało. Poprzepali. Nie zjeżdżaj, bo wtedy wolniej chyba leci czas. Nie. Na no, Martę. Każda Arta. Arta u mnie znika cię. Tu jest Nie przebiję Marty, nie? Upokorzenie to jest. Help, mi Arta mnie zabije. Na blisko mnie Arta zabije. Dobra, odwodniję mi głośniej nic prawie. Na blisko mnie Arta zabije, to jest upokorzenie. Uciekaj. Nie, nie mogę. Nie mogę się upokorzyć. Wykryń mnie. Leż Wiesz Arta. pomóż. Leż Arta. Wykryli mnie, wyźd pomóż. Widzę. To jest I to ostry, bo to jest ta słabsza wersja. Ci pomóc. Ale Kurde, Też, yy. No nie, dostałem od początku. O, dobra. A tam kolejny jest. Bijemy go. Tak. Ja, ja się schowa ja je... że cię trochę zasłonię. Zostałeś ty. ład, dostałem. Mocno. Odwrót. Odwrót. Kuba, odwrót. Tutaj się no dobra, niszczą go. Dobra, możemy jechać. Nie mają już artylerii, a my mamy. To jest jeden plus. Mam pomysł. Taki. tu w krzaku. Tak bezbronny krzak ma. Na bazie. Osoby sobie A widać mnie? Nie. To nic. Toj przyjmuję bazę, ale co. Ale oni nie jadą po tą bazę? No też jestem zdziwiony. Dobra, jeden jedzie. Ale on nie dojedzie, nie z bardziej. Ja walę tam jakiegoś ksaku, nie? 35 dostało. A ja w ogóle, przepraszam, z widzenia, ale będę gadał przez yy, yy, przez zadkadnozy, bo trochę mam za to. Trochę zapsany. Dobra, Wybraliśmy. Yes, easy. Tak. Dwa... dwa liny... Trzy. No prawie, Ej tam też wydwa, no to dwa liny, I... trzy inny pod rząd. Trzy inny pod rząd, co ty na to. Dobrze. coś to w to. Nie używaj, bo to nie nowy mnie, Nowe z tego było używać. Że... Nie tego nowego. Czekaj, sobie kupię nowego. Ja nie będę im grać, ale sobie kupię nowego mężczyźnie. Bo już mi nie stać. A mój, mój ten najlepszy, ten kolejny jest za 12. Mieszy, brakuje mi 3000. Nie no, nie, mistrzostwo. To jest pierdzielstwo. Tak. Widowie, nie słyszeliście? Kryn! <gry> tak. Dobra, gramy tym nowym? Kupę to. A co, się daje. A co mi schodzi No może... Może nie zginę na pierwszy ogień, to mi co mi schodzi. Co bierześ? Niszczyciela. <laughs> może nie zginę na pierwszy ogień. Ostrzega muszę się chować, bo... Prawdopodobnie nie będę za tobą jeździć, bo będę się musiał chować w oksatach. Okej. Matulityka. Dobra, to nie idzie tam. Dobra, jedę tam. jest. Ej, Będę cię popychał. Musiał szybciej. Dobra. Wzmij jak plan. Tylko zatrzymaj się. No, bo, bo nie chcę w ciebie uderzyć tak mocno. Dobra, i jedziemy. Fajnie. No Do Dobra. Hej, to działa. Na prawo, na prawo, na prawo. Dobra, to i tu musimy pokampić, bo tutaj będą wychylać. Ja mówię, tutaj musimy kampić chłop na pełnej i na niego wjeżdżam. Pa, pa, pa to! O w nim Bo ja jestem kilku błyskiej jest. Dobra, chodźcie na tego, umarłem. Wykryli mnie. Nie też. Dawaj na tego, dawaj na tego. O! stałem. Ale ja i jeszcze nie. O, o jednak tak. Helpaj. Helpaj help mnie. Nie trafiłem, nie, nie Jestem trochę vape, bo nie trafiłem. Dobra, dostał. On nie trafił. To ma 17. Musimy no, go podjechać. Bo... O, to jest niszczycie. Dobra, jak on to jesteśmy na pewno łatwiej. Pa, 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 pod co ja podjeżdżam. Niszczycielka, skakanka. Uuu, Ale to jest coś, to co artyleria to kwadracik mm. to, to jest to dwa. Widzę cię. za siebie. Popatrz za siebie. Tu, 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 tu. A wichem jest tak kulturalnie na domu. No wychyl, no wychyl. Leży. Ja to wam na plecach nie leży. Kurna, już zasunowałaś, płynna w Pólno, bo zjedz uwagę. Wypnij to potem. Trafił w niego. Oko. Ja bym giga gigabłąd, ale będzie właśnie. Z liftem. Lift do... Ostatnio jest 99, to był błąd. Help mi, pomocy. Zumarłem. Zabiłem chyba. Chociaż nie wiem. Ja dadłem. Okej, okay, tu mnie oglądać. Oglądam. Lecimy do bazy. Nie wiem czy jest akurat okay. grubiej. Co to jest za show? No to jest kaczka się nazywa To się nazywa się inaczej, ja ma się tylko kaczka wygląda no, jak kaczka Co? Wygląda jak kaczka No, nareszcie mogę kupić Dobra, to my widzowie będziemy kończyć ten odcinek. Teraz, nie wiem, może jeszcze jeden nagramy. Może, nie Dobrze, to na